Jak wyłączysz kamerę, to powiem Ci, czemu drzewa są takie wyjątkowe.
Kto?
Drzewa.
Po co?
No, masz kilka, powiem Ci.
Tak, ciapa, zobacz, kto tam jest.
Cześć, cześć, daj
Tak się stęskniłam, tak.
Wstydzi się tego, że drze pizdę.
Się drze pizdę, to zaraz to wyjebię.
Nie wyjebię mnie.
Pobiegaj sobie. Do startu na 100 to będę miał 300, tam minuta przerwy i pizda tutaj końcowa, nie? Czyli jak wczoraj dałem ją 9,80 na wytrzymałość szybkościowej, to jak dzisiaj dam 11,0, to będzie dobrze. Następuje zmiana ogumienia. Jeszcze nie jest to, potocznie mówiąc, stacja Koluszki, ale coś szybszego.
Karbon?
Tak jest. Carbon plate.
A jak?
Szybsza łyżwa będzie. Idealnie nadająca się na przejściowe odcinki, a następnie dopiero przejście. Jeszcze zrobię jakieś dwa odcineczki sobie skipowe. Sobie się opona rozgrzała. Wirtualny trener, nie wygenerowany z czatu GPT, ale z Messengera. Mówi, że jest 3 razy 300, przerwa 5, 6, 12 i zmieniamy buciki na kolce 300 plus 100 razy 2 na przerwie jedynce. Dobrze.
Jechany.
3, 2, 1.
Ile?
4, 1, 4.
Dobrze, równo trzymasz.
40, 20.
4-2-0? Ile? 4-2-0? Niemożliwe.
Raz dzisiaj.
Drugi raz?
Pierwsza była 42, 0. Teraz 40, 20.
Prawda.
Czas na szybkie buty. Tak zwane kolce.
Chcę koluszki.
Według piłkarzy korki.
Korki. Korki z matmy.
Mimo tlenowego zmęczenia to buty mam dobrze.
Nie widać nic. <laughs> Nic nie widzę. No, rozjechała się już. Jak dasz radę, to zejdź.
20.
Znaczy moglibyśmy zrobić tak, że znowu 200 poprowadzisz. To na Nie, może to samo. Ty biegamy.
To dla stópkarzy i stópkarek. Natalka się śmiała. Tylko stopek nie nagrywaj, bo świry to są, wiesz. Jak czasem niechcący coś rzucę jak tego, to mówi, ty nie...
Pierdolę, serio?
No, ja mówię, wiem, Natalka, mówię, wiem, że są świry. Wiem, że są świry.
Sam jestem jednym z nich.
Ale nie w tą stronę. Nie miejcie mnie za takiego, to nie ja.
Dobrze. Mogło być delikatnie szybciej. Setka tam jest zachwiała na 50.
Na połowie?
No.
No kurde, zwolniłeś jakoś dziwnie, jakoś nie wiem, znaczy nie, ten, coś się zrobiło, no.
Pizda noga, kwas.
Coś się zrobiło.
37,2, 11,2.
No i dobrze. Nie tylko ty zdychasz.
No to...
Dla stópkarzy i stópkarek. Stoperów i stoperek.
No tak jak ten gość mówił.
Enty. Drzewce. Drzewo? Ja jestem entem.
Jak wyłączysz kamerę, to powiem ci, czemu drzewo jest takie wyjątkowe.